Honor will be sacrificed this day.
Tu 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 tu.
Tu, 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 tu.
Tu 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 tu. Tu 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 tu.
A, od swojego się odbiłem, no spoko. Lubię takie akcje.
Tu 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 tu.
O, dostałem, fuck.
Aj kurde.
Flaga leży. O, i od... Kurwa, no, kurde.
Oj, padł. Hehehe. <laughs> Ale miałem pojedynek z typem. Pojedynek mistrzów, wiesz? Muszę trochę pobiegać po tym. Niech mi się zregeneruje.
Ile jest przy fladze, kurczę.
Dobra, biegnę tam.
Flaga leży. Biorę flagę chyba. Dobra, spróbuję wziąć.
Masz, masz?
Tak.
No to...
No i uciekam.
No i uciekaj. Ale dostał. Hehehe. O kurde, mam koniec ammo.
A, uciekam w drugą stronę, kurde. Dobra. O, na statek wejdę. Jest. A, kurde.
Nie widzę cię w ogóle.
O, <laughs> haha, dostałem.
Assist dwieście pięćdziesiąt.
Kurczę, flaga na statku.
Strasznie po dupie zbieram, wiesz?
Ucieka koleś z flagą niestety.
Ja muszę spieprzać, bo nie mam tego. To jak się strajfuje?
Widzę flagę.
Już się dowiedziałeś?
Nie. Jest koleś, kurde.
Kurde, zapomniałem, że nie mam ammo.
Aj! O kurde, o.
Szybko, ammo, ammo.
Flag drop, zabiłem typa chyba, albo, albo nie, nie ja, ale... Leżała.
Jest, widzę, widzę flaga. O kurde, bierze ją? Nie.
Leży, leży. Jest, no nasz.
E, ten też leży, dobra, mamy. Biegnę za nim. Kurde, od typa się odbiłem.
Ja też jadę. Znowu wzięli. Wzięli.
Nie wzięli.
Nie wzięli.
A, kurde.
Wzięli. Nie, nie wzięli. Je, ty masz flagę? Nie.
Nie, nie, nasz ma jakiś.
Dobra, osłaniam.
Oj, zabili mnie, zabili, ale powiem ci, że walczyłem jak lew. Cztery asysty oczywiście, nie mogę nic zabić do końca.
Wziął. O kurde. Kurde, suicide! Nie! Tam się zabiłem, kurde. No i ucieka typ. Strasznie, ucieka, ucieka, ucieka.
Nie widzę, gdzie jest flaga. A, dobra, widzę, widzę. Oni mają jakieś takie, niektórzy już mają wykupione, wiesz, te postacie z tego co widzę. Jakichś takich tanków mają strasznych, że im nic nie robię.
Tak?
Ta.
Ja nie wiem, no ja... Ale uciekł koleś. Dostał! Kurwa! Jest na strzała!
No, umieraj.
No jest typ na strzała, kurde. I spieprzył. Ale dostał tak centralnie zajebiście. Leży.
Widzę, widzę.
Nice. Pięta.
Już tam jadę do ciebie.
Kurde. To jest koniec mapy już.
Ty, ma, ty ją masz? O kurde, wezmą, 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 wezmą.
Nie.
A nie, nie, jadę tam.
Dobra, leży koleś.
Widzę, widzę, widzę. To ty ją masz?
Nie.
O kurde, flaga dropnięta.
Weźmie, kurde.
Nie, nie weźmie. Dostał. <laughs>
Wziąłem?
Ta.
Uciekam. Kurde, nie uciekam. Już zostałem.
A to ty?
Tak, ja miałem przez chwilę.
Kurde.
Mm.
No nie, nie. Aj, i ammo mi się skończyło i wszystko. No i mnie zabili, kurde, bez ammo, bez niczego. U- używasz tych broni?
Leży flaga?
Trzecia, czwarta, piąta? Czy nie?
Nie, a są jakieś?
Są. Dodatkowe tam, tylko musisz, za kredyty one idą.
Aha.
To są takie naloty z powietrza czy coś takiego. Jak na przykład flaga leży, to w nią puszczasz.
Tak, wiem, wiem, wiem. Dobra, gdzie jest nasza flaga jest? Mm, leży, kurde. Ale mi się skrył za tym. On ma zero H P. Za wzgórkiem.
Ale dostał. O ty. Aj.
Nice. Tu byś ty nie?
No, zabiłem jakiegoś typa, ale to nie wiem, Vincena.
To przy mnie. Dobra.
Tak? Z karabiną.
Tak, chodź do flagi.
Tak? Szkoda, że nie nagrywasz. Byś mógł pokazać, stary, jak...
<laughs> A żeś dostał facet, kurde, nie spodziewałeś się, co?
Nie spodziewajkę, żeś komuś walnął.
Mm. Tak, tak, dostał strasznie. O, headshoty tu są, nie wiedziałem.
Inventory Station.
Ci trochę olałem flagę.
Oj, oj, ktoś mi chyba w plecy walnął. Uhuhu. Czy myśmy ten? Czy my przegrywamy? Czy jak to działa? My mamy ile żyć?
Nie.
czterdzieści dwa, to są nasze, tak?
Flaga jest. Ucieka koleś z flagą.
Nie wiem, gdzie jest flaga, bo w ogóle jestem chyba z drugiej strony, wiesz, mapy.
Leży flaga.
Aj, dobra. O, zabiłem typa. Jednym strzałem jakimś daremnym i to do tego. Wiesz?
Aha, myślałem, że flagę wziąłem, ale jednak nie. Fuck.
Jadę. Ja bym chciał mieć flagę, bo bym przynajmniej mógł sobie, wiesz, pouciekać.
Aj.
Kurde.
Nie mam się tu jak rozpędzić teraz.
Ale zebrał! O kurde, jak go skasowałem z karabinu. Masakra po prostu.
Nasz ma flagę.
Ta.
A już biegnie na, do niego bydło.
No biegnie, biegnie, biegnie. Sześć naboi jeszcze.
No, próbuję go tu osłaniać.
A, próbuję tutaj nie wiem co. O, ładnie. Powiem ci, że w tej grze trzeba często wyczekać po prostu, nie? Strzał, bo jest taki...
Tak, wiem.
No. O, pek. O, pięknie.
No a co to ja mam za prędkość? Na osiemdziesiąt?
No, tego też, kurde, jeszcze, jeszcze jeden strzał. O, kurde, poszedł, ja pieprzę.
Tak, drop. Kurwa, widzisz, że jest dwadzieścia sześć do dwudziestu trzech? I, i mają flagę?
Ta.
Kurwa.
Co to znaczy? Że przegrywamy?
No nie, ale zaraz możemy.
Powiem ci, że strasznie przeżywam tą grę, grę, pewnie mi się sapanie nagra. Na kompie albo coś takiego. Gdzie oni mają tą flagę? Fuck. Najgorsze jest skręcanie, wiesz? Ale kurde, pojechałem typa. O, mam zero ammo. Przydałoby się coś... O, tutaj. No, tu też mam zero. Zajebiście.
Kurwa, no, kurde, no ma tą flagę, stary, no wpiździec, no.
Gdzie ten koleś z flagą? Oj, zabili mnie. Ja w ogóle nie umiem się do flagi dostać, wiesz? Czy on jest w, w pojeździe? Nie.
I rzucił na flagę na lot, w sumie dobre. dziesięć do osiemnastu, kurwa.
Tak, tylko że...
Jeszcze nie ma mamo, zajebiście.
Ale typa zajebałem. Ale mu...
O, dostałem. Mm.
Ja też. Teraz wszyscy walą na loty, bo jest ten, końcówka, nie?
Ta, cztery, o fuck.
Gdzie jest ta flaga, bo nie widzę jej.
No jestem koło niej, kurwa.
Oj, chyba już mi się nie uda. Jeden kill i...
O, mamy, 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 kurde, mamy flagę.
Kurde.
A, dupa.
Masakra.
Powiem ci, że strasznie długo ten koleś uciekał.
No, z flagą jeszcze do tego. Słabo, słabo z naszej strony.
No to też nie może być tak, że wszyscy gonią za flagą, bo jak gonią, to nie strzelają i dostają w pierdol i tracą punkty, wiesz o co chodzi.
Nie wiem, ja go nie strzelam, bo zazwyczaj jest dużo osób przede mną. Wiesz, żebyś dostawał dwa razy więcej y, tokenów i dwa razy więcej tego?
No najlepiej wiesz. Tak, jakbym kupił ten.
Ta.
Ale czekaj, aha, bo są klasy, które można buy za gold, tak? Kupujesz za kasę gold, a token zdobywasz.
Ta. tysiąc osiemset starych, gdzie ja będę miał tysiąc osiemset tokenów? Chyba nigdy.
Ej, a gdzie, gdzie to się sprawdza, czekaj?